Siemanko, tutaj wasz ulubiony potwór bagienny i wykopałem się dziś z błotka, by do tych ostatnich kilku filmików z poradami dorzucić jakieś fajne zakończenie w postaci pięciu porad ogólnych. Jeśli interesuje cię nauka, jak walczyć, jak się bronić, albo jak zarabiać pieniążki, to to i jeszcze więcej znajdziesz u mnie na kanale lub w opisie link do tamtych filmików. Dzisiejsze porady są o czymś zupełnie nowym, o czym jeszcze nie rozmawialiśmy na kanale. Story Mode. Zaczniemy od stałego problemu graczy, wegetowej małpy. No ogólnie podpowiem trochę, jak podchodzić do walk w trybie dla jednego gracza, ale wpadłem na pomysł, by o tym pogadać właśnie przez to, jak dużo osób się skarżyło na walkę z dużą małpą. Ogólnie polecam zacząć od właśnie historii dla jednego gracza. Boty nie są wcale słabe. Nie grają może jak gracze na rankedach i nie nauczysz się tutaj blokowania kombosów albo sztuczek, jak zmylić przeciwnika, w końcu A I jest nieomylne, ale w grze jest tyle chaosu i możliwości, plus trzeba sobie jakoś wyrobić pamięć mięśniową do kontr. Tryb solo jest perfekcyjny jako pierwszy krok i przy okazji trening. A teraz jak omylić nieomylne A I? Ładowanie Kamehameha, ładowanie Kamehameha i tak aż się znudzi. Trochę głupawe rozwiązanie, które niczego ci nie nauczy, gracze online zjedzą cię za takie granie, ale właśnie to jest to, co w Dragon Ballu Sparking Zero jest tak ważne, a czego A I brakuje. Może i mają nieludzkie refleksy, ale niczego się nie uczą. Jest zaprogramowane, że jest jakaś szansa, że unikną lub skontrują, ale jak przeciwnik uniknie jakiegoś strzału, to nic ci się nie stanie. Warto tego użyć podczas bardzo wkurzających walk, na które już straciłeś siłę, ale polecam przeboleć. Może przejść sobie trening jeszcze raz, bo no dalej w grze po pokonaniu tego przeciwnika czeka następny, silniejszy, fajnym, trochę mniej predatoryjnym dla biednych tyci bubu A I jest trybu Sparking. Ładujesz się, aż przejdziesz w Sparking, lecisz za plecy, ciumkasz ile fabryka dała. Czasem bot rzuci kontrą, to tylko wracasz jeszcze raz na plecy i ciumkasz dalej. Często się zdarza, że bot uzna po prostu, że weźmie sobie wszystko na klatę, a to wtedy kroi olbrzymi damage. Zawsze stawiacie to bliżej przeciwnika i coś w międzyczasie może nauczy. Lepsza według mnie opcja niż blastowanie kamehamehami cały czas. Trening. A skoro już i tak o tym wspomniałem, to pogadajmy o treningu. I nie mam na myśli tego poradnika w grze, który gówno tłumaczy. Mam na myśli moje filmiki na kanale oczywiście. Musisz wejść w każdy poradnik i zostawić łapkę. Oglądanie jest zbędne, po prostu włamie ci się do domu i przeleje całą wiedzę, jak będziesz spał. No a tak poważnie, mam tu na myśli prawdziwy tryb treningowy w grze. Możesz sobie tu ustawić, by przeciwnik wykonywał jakieś konkretne akcje i w ten sposób ćwiczyć sobie refleks, poznawać nowe możliwości na obronę i kontrowanie. Możesz ustawić, by się cały czas blokował na przykład i uczyć się obchodzić te jego bloki, albo by atakował i ćwiczyć timing z kontrą. Uczyć się całego tego tańca znikańca, gdzie bez przerwy teleportujecie się za siebie. Mało kto, zauważyłem, poleca korzystanie z tego przy nauce ataku i obrony, a jest to bardziej przydatne niż w innych bijatykach z tego powodu, że na początku gry częściej przegrywasz przez zagubienie się w chaosie niż przez brak skilla. Obejrzenie poradników na internecie nie zmieni cię w top elitarnego gracza, jeśli będziesz za każdym razem panikować, jak przeciwnik podejdzie dać ci buzi w nosek. Ulepszenia. Jak sobie przejdziesz w kustomizację postaci, to zauważysz, że jest tam opcja zwiększenia statystyk postaci, dodając do niego takie fiolki. Możesz kupować sobie takie ulepszenia w sklepie, no i jak brakuje ci na nie kasy, to u mnie na kanale znajdziesz shorta z sposobem na farmienie zeni w bardzo szybki sposób. Po kupnie takie ulepszonko zostaje z tobą na dobre. Możesz to samo ulepszenie wrzucić w każdą postać. Nie jest ono ani jednorazowe, ani blokowane, że możesz użyć tylko powiedzmy na jednej postaci w zespole. Nie. Jak znajdziesz jakieś naprawdę super ulepszenie, to wrzuć je na każdą postać, którą chcesz. Nic to cię nie boli. Ogólnie jak często zmieniasz postacie i jak tak dalej szukasz swojego maina i nie chce ci się przechodzić przez dosłownie każdą postać w tym wielkim rosterze, by założyć umiejętność, to taki bonus tip: podczas wyboru teamu przed rozpoczęciem szukania gracza możesz przejść szybko w kustomizację za pomocą jednego przycisku. Jest to na pewno o wiele szybsze i przyjemniejsze niż wybieranie teamu, cofanie się do menu, otwieranie tego menu z telewizorkiem, szukanie postaci, której chcemy zmienić ulepszenia i dopiero podmiana tych ulepszeń. Pewnie gdyby nie ten skrót, to nawet by o tym nic tutaj nie powiedział, bo dalej by był uparty, że mi się po prostu nie chce. Alternatywne drogi. Ach, alternatywne drogi, my beloved. Jak ja uwielbiam system alternatywnych historii w Dragon Ball Sparking Zero. Niektóre dłuższe, inne krótsze, zawsze za to ciekawe. Czasem też trudne do odblokowania lub zrozumienia. Czasem też na tyle łatwe, że ciężko potem odblokować tą główną dróżkę. Porada ogólnie krótka. Chciałem tylko powiedzieć, że po rozpoczęciu gry z tym znakiem zielonym, który oznacza, że w tej części historii możesz przejść na alternatywną drogę, wystarczy kliknąć pauzę, by pokazała Ci się lista wymagań na przejście w alternatywną ścieżkę. Często jest to po prostu pokonanie bardzo szybko przeciwnika albo ukończenie jakimś specjalnym atakiem. Na koniec taki basic ass porada o tym, żeby poznać postacie, którymi chcesz grać. Jest tyle postaci i możliwości ulepienia jakiegoś zespołu, że no przez długi czas zapewne będziesz po prostu skakać między postaciami i testować. Jak jednak znajdziesz jakiś dobry zespół, to warto przejść przez wszystkie kombosy, transformacje i faktycznie jeszcze raz powoli przemyśleć swoje wybory. To prawda, że no większość gry gra się tak samo, nieważne kim gramy, kontry, uniki, obrona i tak dalej. Ale na przykład takie kombosy trzeba na spokojnie sobie przepatrzyć dla każdej postaci. Jak mówiłem już w poradniku o kombosach, są takie kombosy uniwersalne dla każdej postaci, ale jak chcemy naprawdę poznać swoje opcje, to trzeba podejść do każdego bohatera pojedynczo. Nawet pomijając te kombosy, ważne są też umiejętności, jakie postać posiada i jak się zmieniają po transformacji.
Może czasem lepiej odpalić boost zamiast transformacji, a może czasem warto pozostać w oryginalnej postaci w ogóle dla jakiejś umiejętności, którą ta postać traci po transformacji. Ja mam teraz w zespole Super Buu, który może zmienić się w wersję z pochłoniętego Gotenksa i w wersję z pochłoniętego Gohana. I no niby wersja Gohana jest silniejsza i kosztuje więcej, ale oryginalna forma i ta forma Gotenksa posiada skill regeneracji, którego wersja z Gohanem nie ma, który no tani może i nie jest, ale leczy dość sporo i bardzo go lubię po prostu. Dlatego prawie nigdy nie zmieniam się w formę z Gohana. Wolę po prostu formę Gotenksa też, bo no bazowa ma tak powolne ataki, że aż się gra nim ociążale. Są skille ważne i ważniejsze oczywiście, na przykład taka eksplozja, która odpycha przeciwnika, gdy się kombuje, albo jakiś automatyczny unik, są czasem bardziej przydatne niż boost do obrażeń po zmianie formy. No i nie zapomnij zajrzeć na kanał po bardziej szczegółowe i specyficzne porady oraz wpadnij na streamka, który prowadzę przeważnie o siedemnastej, by się tam posparingować trochę. No i powodzenia tam z gierą, baw się dobrze, w końcu na tym te gry mają polegać, nie?